Dzień dobry kochani, z tej strony Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Przedświąteczny czas, wszyscy jesteśmy zajęci, to chyba normalne. Ja też, jednak znalazłem chwilę, by dla Was specjalnie nagrać jeszcze przed świętami ten oto wiersz. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, jak zawsze. Czekam na Wasze komentarze oczywiście. A wiersz, który przygotowałem, zatytułowałem Wystarczysz mi Ty. Niczego mi w życiu nie trzeba, prócz Ciebie, ukochana. Czekam i myślę wciąż o Tobie, każdego wieczora i rana. Nic nie jest już takie same, tak bardzo jesteś mi bliska. Tęsknię i nic nie poradzę, serce jak pusta przystań. Czekam i czekać będę. Pamiętaj, kocham Cię szczerze. Zapragniesz, bym był, to będę podążał za Twoim cieniem. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie i cieszę się, że jesteście ze mną. Bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się do siebie i jeśli ten wiersz Wam się podoba, przekażcie go dalej. Zapraszam do polubienia moich kanałów i obserwowania mnie. A kto wie, już niebawem nowy wiersz. Do usłyszenia.